Witajcie. Widziałam bardzo ciekawy trend ostatnio. Osoby zachęcają do wykupienia kursu lub konsultacji, żeby, uwaga, nie czuć trudnych emocji. I tak się zastanawiałam, ale jak? Przecież jak nie czujemy tych trudnych emocji, ale one są, one się zdarzają każdemu, to one się wtedy kumulują w naszym organizmie i w pewnym momencie mogą naprawdę wybuchnąć. I naprawdę jestem świadkiem takich osób, które trzymają, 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 uciekają, uciekają, uciekają od tego, starają się tego nie czuć i potem wybucha po prostu, jest taka lawina i to wszystko się wylewa. Także ja bym chciała zaprosić do zupełnie innego właśnie spojrzenia na nasze emocje, jak na taki sposób dorosły, tak? Czyli nie uciekamy, nie chowamy się, nie udajemy, że nic się nie stało <laughs> i wszystko jest okej. Nie, żeby naprawdę usiąść z tą emocją trudną, poczuć ją, posiedzieć z nią po prostu, tak? I przeprocesować. Jedną z takich metod przeprocesowania to jest połączenie lewej i prawej półkuli właśnie, tak? Żeby to przeprocesować, bo te nasze traumy i problemy często siedzą w lewej półkuli i możemy poprzez różne ćwiczenia fizyczne, myśląc o tym temacie, uruchomić prawą półkulę i wtedy ten temat zostanie przeprocesowany i uwalnia się z naszego ciała, tak? Także i umysłu. Także zapraszam do takiej dorosłości, do dorosłego podejścia do swojego życia, do emocji, żeby nie uciekać, niekoniecznie brać udział w kursach, jak nie czuć trudnych emocji, tak, bo one są i każdy je ma. I ty je masz, i ja je mam, i wiele innych osób też je ma, tak? I to jest część naszego życia. I żeby sobie z nimi poradzić, po prostu nie uciekajmy od nich, dobrze? Ani w muzykę, ani w alkohol, tak? Ani w jedzenie, w słodycze szczególnie, tak? Posiedźmy z tym, tak? I przyznajmy, że jest czasami źle, że jest trudno, że nas coś przerasta. Tak? To jest dorosłe podejście do emocji. Życzę miłego dnia. Tak? Pamiętaj, że z każdym tematem nie jesteś sama, tak? Wiele osób też ma tak, że coś przerasta, są przeciążonych. Ok? Tylko nie uciekajmy do tego.